Cześć wszystkim, Łukasz z tej strony, prosto z Doliny Mgieł, siedliska permakulturowego. Przed nami niezwykle ekscytujący dzień, jest siódma rano, a do nas zmierza właśnie ciekawy gość. Prosto z Ostrawy, z Czech, jedzie do nas Łukasz z niezwykłym ciągnikiem jednoosiowym i dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy będziemy testować to narzędzie na terenie naszego gospodarstwa. Zwiększamy skalę działania, chcemy regenerować nasze siedlisko na dużo większą skalę niż do tej pory i dlatego pragniemy wypróbować i przetestować, jak sprawdzi się to narzędzie w zderzeniu z rzeczywistością i z tym terenem w Dolinie Mgieł. Wow, za nami naprawdę intensywny, ciężki, męczący i pracowity dzień, ale słuchajcie, warto było poświęcić ten czas na przetestowanie mini ciągnika Vator. Sprawdził się niesamowicie w zderzeniu z warunkami w naszym siedlisku, a wszystko to kręcił Jonathan Ramsey, którego znacie z kanału Ramsey United. Przyjechał do nas specjalnie, żeby rejestrować to, co działo się podczas pierwszego testu ciągnika Vator w naszym siedlisku w Dolinie Mgieł. Także szukajcie nowego odcinka na jego kanale Ramsey United i pamiętajcie, dajcie mu like, udostępniajcie, komentujcie i oczywiście subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej taki ciekawy materiał o rolnictwo w Polsce.
Oczywiście zapraszam Was też do śledzenia mojego kanału YouTube'owego Łukasz Nowacki, Permakultura dla każdego. Jeżeli już subskrybujecie ten kanał, to jesteście niesamowici, a jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, nie zwlekajcie. Od niedawna też możecie mnie wesprzeć na Patronite. Link poniżej, pod filmem. A tymczasem ja idę wysypać te zrębki, bo jak wiecie, w permakulturze ściółkowanie jest najważniejsze. Trzymajcie się, do zobaczenia.